W jaki sposób można sprawdzić, czy nosimy obciążającą nas karmę, a jeśli tak, to jaką? Najczęściej stosowane i najbardziej dokładne metody sprawdzenia karmy, jaką mamy do odpracowania w obecnym życiu, to weryfikacja istniejących obciążeń poprzez indywidualną analizę energetyki danej osoby, przeprowadzaną dzięki postrzeganiu pozazmysłowemu, np. jasnoczuciu. Również do tych metod należy numerologia karmiczna i tarot. Są to metody najdokładniejsze, ale żeby móc z nich skorzystać, trzeba mieć niezbędną wiedzę i umiejętności. W innym przypadku, aby uzyskać pełne informacje w tym zakresie, pozostaje skorzystanie z pomocy specjalisty w tej dziedzinie, który taką analizę nam przeprowadzi. Czy możemy jednak choć częściowo jakoś sprawdzić to sami? Jedna z metod to sprawdzenie obciążeń widocznych w dacie urodzenia. Jeżeli w Waszym dniu urodzenia lub po zsumowaniu dnia i miesiąca urodzenia pojawiają się liczby takie jak 13, 14, 16, 19 lub 26, to znaczy, że macie w tym życiu do odpracowania lekcje karmiczne związane z wibracjami tych poszczególnych liczb. Warto do tej analizy przeliczyć wszystkie składowe daty urodzenia, biorąc pod uwagę ich sumowanie i redukcję. Jeżeli chcecie sprawdzić, czy w Waszej dacie urodzenia widoczna jest karma do odpracowania i jaka, wpiszcie swoją datę w komentarzu pod tym materiałem. Przeprowadzę taką analizę dla kilku wybranych osób i odpowiem również w komentarzach. W kolejnym nagraniu omówię kolejną dostępną dla każdego z Was metodę sprawdzenia swoich obciążeń karmicznych. Jeżeli jesteś zainteresowany, nie przegap nowych materiałów, obserwuj ten profil.